Kto ze mną jest? Sam Łukasz na wizji. Proszę Państwa, Łukaszu, chodź, chodź, się nie wstydź. Bierz markera, trzeba odznaczyć, który mamy dzień. Standardowo. No, zdejmij te rękawice narciarskie. Mamy już wiosnę. Wczoraj pierwszy dzień wiosny był. O, 22. Poniedziałek, Katarzyny, Bogusława, imieniny. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom i wspieraczom. Dziś będą wielkie rzeczy, proszę Państwa. Nie da się tego zdjąć, dziadostwa, więc będę musiał ze starego silnika wyciąć, wymontować koło i przytwierdzić je tutaj, no przyspawać jakoś, żeby to było równo. Dobra, kolejna kwestia, idziemy zaraz z Łukaszem, będziemy parować ziemniaki, proszę Państwa. Jest wcześnie, więc zwierzaki jeszcze nie wymagają pilnie karmienia, dlatego bierzemy się do piwnicy, wchodzimy. Bierzemy jakiś dobry wór ziemniaka i kurde będziemy odpalać parnik. Chodź Łukasz, chodź, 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 chodź. Nie straszymy zwierzyny. Wszystko niewykocone, dobra. Jeszcze czas, na kwiecień jest termin. No, więc kurde spokojnie. O, jak obserwują. Co tam? Się patrzą tylko na siebie. Ania, Jadzia i Bruno, Gwiazdor. I mamy tutaj worek i skrzynkę. Wsypiemy, ugotujemy. Będzie jedzonko dla kurek. Co tam? Z Brunona się śmiejesz? <laughs> Lubi Brunona. Maskotka, kurde. Ci mówię, bierz do domu. On swoje u mnie zrobił już. Za pół roku oddasz. Bierz go do domu. <laughs> Po co on mi teraz? No śmieszne, no to będzie cię rozśmieszał codziennie. No, czekaj, na czym ja skończyłem? Patrzcie, o, to już kawał uszaka jest, chodź tutaj. Może one w gromadzie, w klatce tak wyglądają, a tu przecież, o, zobaczcie, w ręku to jest, kurde, spory króliczek. Nie, Łukasz, zobacz. Spory króliczek. No. Zobacz, no pewnie, że się nadają, żeby już je sprzedać czy odsadzać. A Pierun jeszcze wczoraj wieczorem. O, trochę karmy coś ze schodów ruszył. No, jeszcze wczoraj wieczorem tutaj się błąkał i w oknie był. Pierun, nie? Ten biały kotek. No, a teraz już go nie widać. Z rana. Idziemy. Tak. Bruno już wygląda, czeka na ciebie. Kiedy siano będzie. Zobacz. <laughs> No zobaczył, jakiś byk wszedł, to dawaj. Musi ciebie zdominować teraz, o. Zobacz, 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 zobacz. <laughs> Ty, ale nie stawaj tyłem do niego, tylko przodem. Bo on ci, wiesz, może krzywdę zrobić, to jest kawał zwierzęcia. No, co, już nie chcesz? Już się odechciało? <laughs> No to pilnuj, żeby nie wyszedł.
<laughs> Mówisz, że tak to się bawić nie chcesz? <laughs> Trzeba to wyciąć. Jest to zaspawane koło, więc myślę, że tutaj, jeśli to wyszlifuję ten spaw, to jak puknę, to może i zejdzie. A jak nie zejdzie, będzie trzeba głębiej grzebać. <laughs> Coś takiego. Zaraz postukam. O, już się rusza chyba. Albo to wał cały. Ale nie, chyba. No, już, już. Da radę. Ale muszę powiedzieć, to nawet sprzęt nie jęknie, a tarcza to kurde z milimetr może zeszła. Tyle twardej stali spiłowała. Także Wiktor? Dobrze pamiętam, Wiktor. Dzięki za... Nie, to nie od Wiktora tarcza chyba. A chociaż może, bo różne mi chyba wysłał. Wiktor i Seba. Kurde, żeby nie wy, to by nie ja. Zobaczycie, jaka będzie robota złota. I zasmarkać od wewnątrz w ten sposób. Tylko że później jakbym chciał to kiedyś zdjąć, to już nie ma opcji. No, słyszysz? Łukasz, zasuwaj. Weź to na parnik połóż, na górę, tam gdzie ziemniaki się robią. Idź na górę, tam połóż i to się odgrzeje, no. Abi będzie miała, no. Leć, leć, tylko bramkę zamykaj. Albo daj jej jedną kiełbaskę może na przeczekanie, bo ona zwariuje. No, oderwij jedną. No. No, połóż na ziemię, a resztę na parnik połóż, no. Nie zauważyła. Bramkę, bo kury ci wyjdą. Nie zauważyła, że leży kiełbaska. W takim szoku jest. Zaraz węszy. <laughs> Nie zwęszyła. Co, myślisz, że ja mam? Chodź, Abiszonie. Zgłupiała, aż pan Andrzej normalnie tak rozpieszcza mi suczkę. O, idź, idź, nie dziękuj. No, postaw na górę, na ten. O, elegancko, chodź. No cóż, myk jest taki, że trzeba ustawić teraz, żeby było równo. Więc mam tutaj taką profesjonalną miarkę. Tylko żeby się nie ruszał ten łom, to on sam ustawi, jak będę kręcił, po prostu wszędzie ma być na styk. Słyszę pieruna gdzieś z tyłu. Gdzieś on jest. Wychodzi na to, że jednak ten trzpień, czy jak to nazwać, bolec, <laughs> jest identyczny jak ta dziurka, więc w miarę idzie to na oko ustawić, ale no trzeba to zrobić tak, żeby tam milimetr, ale nie dwa, nie trzy, nie? Co tam, Abi? Dobre jedzonko, co? Teraz tylko na słoneczku to jak ten, jak krokodyl. Się nażar i się wygrzewa. Wysokooktanowe jedzonko dla kurek to jest dodatek oczywiście, to będzie z 1/3 ich diety przez 2 dni. No, ale to jest właśnie takie coś, co im napędzi, proszę Państwa, nieśność. Jest to z wialni, z czyszczenia zboża, wszystko co tam leciało grubszego.
I ziemniaki. A tu już jestem na etapie cudowania, to znaczy robię rusztowanie, ażeby ten silnik na czymś stał. Jest on spory, no ale wejdzie. W ten sposób będzie się opierał. Jeszcze jedno tako zrobię, poprzeczkę i później jakieś może pręciki tak opuszczę. No w każdym razie coś jeszcze dam, żeby to usztywnić, nie? Jakąś tam kratę opierdzielę, zrobię i będzie git. A tutaj co? Chyba olej się wlewa, co? A? Takie rzeczy tutaj się dzieją, proszę Państwa. Niektórzy może wątpili, czy ja umiem w ogóle spawać. No widzę, że tutaj, kurde, wszelkie wątpliwości będą rozwiane. O, cyk, cyk, cyk. Się wziął farmerek, kurde, w śnieżycę. Słabo, trzeba przykryć robotę. Zaraz przejdzie chmura. Co tam? Pogoda na zabawę. Daj rzucę te kółeczko. No daj rzucę. Nie? Sama se rzucisz? To idź se rzuć. Daj kółko. O, słyszę. Pieruna. Kić, kić. Kić, kić. Kić, kić. Jest. Pierun. Kić, kić, kić. Dobra, biorę do domu. Jednak dam sobie tutaj z dwóch stron takie obejmy, dospawam, bo on tylko się trzyma na pręt zbrojeniowy, co idzie tutaj z jednej strony i tam z drugiej, to on jest dospawany, nie? No i tutaj jeszcze to też go trzyma, ten spaw jeden. A tak oto tutaj jedno ucho urwane. No ale w każdym razie no, trzeba zabezpieczyć, że jakby coś z dołu się urwało, to on do góry mi nie podskoczy na piłę, nie? Bo to tragedia może być, proszę Państwa. No i oczywiście transport, a? Myślicie, że nie pomyślałem o tym, wszystko jest pod kontrolą, 30 będę to woził. Mamy tu kolejny sukces, proszę Państwa, w dziedzinie farmingu. No chyba nikt nie jest zdziwiony w sumie. Było podłączone, wszystko działa, było podnoszone ciągnikiem, wszystko podnosi się, nic nie pęka, nic nie strzela. Jeszcze nie było tylko transportowane, transport to największe przeciążenia, więc będzie to powoli się odbywało. Idę po Łukasza, potrzebna pomoc, trzeba pilota, żeby tutaj przyjechać przez to i pilnować tych kur, bo jak one mi tutaj wejdą, to już koniec będzie. Dopiero na jesień je zagonię. Może się zastanawiacie, czy te moje wynalazki to działają w ogóle, to zobaczcie. O. Stoi równo z rurą odpływową. Widzicie? Się umie zrobić, co? Widzisz, Łukasz, ani jedna się nie ostała. <laughs> Wszystkie się schowały. A czemu? Bo ziemniaki tak działają na kurki. Możemy teraz na legalu otworzyć bramę i jechać z piłą.
Nieważne, że slalomem, oby do celu, proszę Państwa, bezpiecznie. Mamy piłę, można teraz działać.
No.
Na rogu, no.
Tu? Tutaj?
Tak. Widzisz, Łukaszu drogi, jak we dwoje idzie? Czy we dwóch? Robota? No.
Michał.
Co?
Nie ma już
Nie ma desek, kurczę. Dobra, fura do sprzątnięcia i nie będę tego tutaj rozwalał. No, pod warsztat sobie podjadę i tam będę demontował. Albo podjadę tam, bo tam teraz będzie piła przy paletach. I młotem parę razy. Trzeba będzie to wszystko rozdupcyć, pociąć i wszystko, i wypalić te elementy metalowe, wyjąć. I tyle, nie, Łukasz? A na dziś to tyle. Sprzątamy, zwijamy interes. Jeśli się podobało, to <laughs> lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Pozdro, trzymajcie się, cześć! Łukasz, cześć! <laughs>